Hejka, hejka, w kolejnym vlożku. Moi drodzy, mamy bajzel, mamy bajzel. Mi się nie chce tego sprzątać. Co to będzie? E, mówiłam Wam, że komoda stała na dole, pewna. To jest ta mniejsza komoda. I tutaj była taka R T V-ka, jest ona fru fru. Niedługo będą u nas gabaryty we wiosze, więc poleci to na gabaryty. A to będzie stało sobie tutaj, więc czeka mnie teraz z Maksiem. Maksymilianie! E, opróżnienie tego, przestawianie tego na miejsce tego. Wiem, że wszystko rozumiecie. E, I pozbycie się syfu owego. Em, hmm, tak. Na tyle w tym roku z tym pokojem, jeżeli chodzi o konkretny fioletowy pokój, bo nic tu już więcej nie będziemy robić. Za rogą będzie malowany, ale na razie nam się w ogóle to nie widzi, więc póki co tylko meble. Tu moja magiczna super szmatka do szybek wszelakich. Genialna, nadal ją polecam. Pamiętaliście? Pokazywałam ją we vlogu. Genialna jest. A tutaj Maksym wywalał swojego Lego. Powiem wam, że jest tak duszno, że mi się po prostu nie chce. A tam, nie widzieliście, a już wam pokażę. Jak sobie tutaj posprzątam, to sobie posprzątam też torebki. Tak teraz jest rzucona, ale to jest moja nowość, nowa miłość. Znaczy miłość stara. Uwielbiam markę Pinko i uwielbiam torebki tej marki. Szczególnie. Bardzo mi się podobają. I tutaj mamy akurat model e, taki skórzany w kolorze śmietanowym, duży. Ten taki, taka maxi. Piękna jest. Na takim jakby stare złoto jest, jeżeli chodzi o ten łańcuch. I tutaj stare złoto, jeżeli chodzi o te ptaszki, jest przepiękna, duża, naprawdę duża. Zobaczcie sobie tą torebkę. W porównaniu do tego maluszka mojego, fioletowego. O, zakręcił mi się trochę. Jedną ręką to powiem Wam ciężko. Odkręcę. Opsa. Da się? Da się, zobaczcie. Jest różnica. Jest różnica, ale obie są piękne. Bardzo mi się podobają. Jak znajdę gdzieś linki, to Wam podlinkuję, bo, bo obecnie nie orientuję się, czy są, czy nie są. Maksymilian S! Maksymilian S! Gdzie jest Maksymilian S? Halo? Czy on jest na dole? Halo, halo?
Co ty tu robisz? O, Matko Święta. Dobra, biorę się za to. Wczoraj ją czyściłam tą pink e, pastą i widać, że to są takie zacieki, muszę przetrzeć. Ale powiem Wam, że super schodzi, nawet jak się gdzieś paluchem tłuste dotknęło, tłustym paluchem dotknęło i zrobiła się jakaś plama, to super to wszystko zeszło z tej komody, więc rewela. Jak widzicie, ona jest no, węższa i niższa i mniejsza, jeżeli chodzi o szuflady od Malma i dlatego kupiliśmy tamtą. No ale to też nie nadaje się jeszcze do wyrzucenia absolutnie, więc będzie tutaj sobie sprawowała nową funkcję. Synku, nie posprzątałeś Lego, wróć! Wróć, kochanie! A miejsce, które będziemy remontować, to nasza sypialnia, już bez karnisza. Karniszowi e, pomogłam spaść. <laughs> Wciągnęłam firankę odkurzaczem i wszystko pierdykło na ziemię. E, łóżko, które tutaj teraz widzicie, albo nie widzicie, e, już jest sprzedane. Jutro, a nie, już w zasadzie dzisiaj. Jacek będzie je ym, rozkręcał e, i sobie mm, osóbki, które kupiły łóżko, po to przyjadą. Um, kup, y, co miałam powiedzieć? Y, uciekło mi. A, sprzedaliśmy je za naprawdę bardzo dobrą kwotę. Sprzedało się dosłownie półtora dnia, dwa dni. Moment, mm, to naprawdę jest niezniszczone, jest w porządku. Tyle, że po prostu nam się znudziło. No, <laughs> więc jakiś wariat. <laughs> Szaleniec. Um, więc po prostu łóżko jest już nie nasze, tylko sobie tu na razie jeszcze stoi, a nasze łóżko przyjdzie za około osiemnaście dni, do około osiemnastu dni jeszcze, tak mi się wydaje, czy dwudziestu, bo, bo taki był czas oczekiwania. Jakiś czas temu już zamówione, więc myślę, że za dwa, trzy tygodnie będzie już na bank. Idzie ten tutaj draniek, co nie posprzątał. A to, no tak, to wylotuje stąd, to biurko, ono już jest takie, cały świat, wylatuje. Tu się coś zmieni, to w ogóle się zmieni. Przypatrzcie się na kolor, ostatni raz go widzicie. Pokażę Wam zaraz naszą farbę, jaką wybraliśmy. I naprawdę będzie tutaj troszeczkę inaczej. Zamówiłam piękne lampki nocne, mam nadzieję, że piękne, bo cena była po zbóju. A ja Wam pokażę farbę, jaką wybraliśmy z kim? Kto wybierał farbę?
Ja.
Maksio.
To jest.
Maksymilian Socha. Twoja kawa jest na dole, no. Yy, tak, no pokazuję im wszystkim farbę.
Ale to Maksio musi pogadać ze mną, bo on wybrał ją przecież. Zaraz, pokażę i przyjdzie. Maksiu, taka nam się podobała?
No, tak sobie. Nie, tak sobie, tak.
Słucham?
Bo mi się bardziej podobała która ta czerwona.
Czerwoną, ja ci dam czerwoną. Ci dam czerwoną.
Albo ta, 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 pomarań, ta pomarańczowa to by było ładna.
Ja ci dam, podobała ci się wczoraj w sklepie, ty.
Ale mi się podobała.
No i co teraz, nie będziemy mieć żadnej farby?
Nie mówię, będzie ten niebieski taki ładny.
Niebieską? Nie. Nie. Wybraliśmy farbę Beckers, mamy dwa, dwie takie puszki po pięć litrów. Jest to kolor, jak widzicie, caramel pudding i jest naprawdę bardzo ładny. Jest dużo chłodniejszy i jaśniejszy niż ta. Pokażę Wam tutaj na porównaniu. O, zobaczcie sobie tą farbę, która jest i tą, która będzie. Jest chłodna, jasna, bardzo, bardzo ładna. Mam nadzieję, że malując już Maxa pokój tą farbą Beckers, byliśmy bardzo zadowoleni w ogóle z malowania, w sensie takim, wiecie, ze strony technicznej, czyli bardzo fajnie się nakłada, bardzo fajnie schnie i bardzo fajnie się ściera, jak coś, jak coś tam się nabrudzi, więc mam nadzieję, że po prostu z tą będzie tak samo, że tu się nic nie zmieniło. To jest farba lateksowa. Kupiliśmy do niej specjalny wałek i to też Wam może pokażę jeszcze na zakończenie z takiej marki Blue Dolphin i ona jest taka dosyć, no bo powiedziałabym, że powszechnie znana, jeżeli chodzi o malowanie, dosyć dobra i dosyć jakieś tam ma uznanie, jeżeli chodzi właśnie o, o takie tematy. A ja na razie idę sprzątać tamtą komodę. Jak sobie teraz tak wyobrażę, że tutaj tak to wszystko trzeba pozdrapywać, odkleić, te, te chmurki tu, e, coś tam połatać, bo jak dom siadał, to zaczęło pękać. No po prostu dramat, to mi się <laughs> odechciewa. Ale mam nadzieję, że w weekend to po prostu wszystko jedno, jeden weekend zrobimy. E, tak będziemy teraz dziubdziać e, na tygodniu, a w weekend, może nie ten, bo w ten, e, jak wy to oglądacie, to my, my wracamy skądś z naszego wyjazdu wspólnego rocznicowego i on już minął, ale ten właśnie przyszły, e, czyli już sierpniowy, tak. Mam nadzieję, że to się, to się dokona po prostu. Bo z łóżkiem też nie wiadomo, wiecie, czas realizacji do dwudziestu czterech dni, ale to może być tak naprawdę dwadzieścia dni, dziesięć, pięć, różnie to bywa. Także odzywam się do Was później, pokażę Wam efekt mojego sprzątania. O, ała, jeszcze się walnęłam. Ja już, kochani, przy montażyku z kawką, którą kiedyś kupiłam sobie w zapasie w Żabce, bo bardzo ciężko tą akurat skinny dostać. E, wszędzie są pozostałe smaki, a tej naprawdę mm, Tą dorwać to już jest jakieś szczęście po prostu. Więc przychodzę do Was zmontować to, co już nagrałam. Dokończę z myśl, czyli pokażę Wam, jak ta komoda tu się prezentuje. Tam dywan zwinięty, oczywiście w dalszym vlogu, kolejnym vlogu, o nie w dalszym, część, dalszej części tego, ale w kolejnym zobaczycie już początek remontu naszej sypialni, więc nic tam nie zdradzam. Nagrywam tak, że tak powiem, mm, bujam się na fotelu <laughs> i obraz się buja. Nagrywam, że tak powiem, na kilka wątków naraz. O! I dokończę ten wątek właśnie z komódką. Tutaj kwiatek akurat przyniesiony, tam leżą też obrazki ze ściany, więc jest trochę bałaganu ogólnie, ale stwierdziłam, że Wam pokażę, że naprawdę lepiej wygląda niż ta R T V-ka, która tutaj była, brzydka, taka jakaś w ogóle nie, no nie w, <laughs> nie w oko, bo, bo po co, skoro tu nie ma telewizora, a tutaj na tej komodzie jest um, jakby wyżej, a jest węższa, zajmuje tutaj e, w głąb mniej miejsca, fajnie się mieści akurat pod ten skos, no i oczywiście szuflady e, są bardziej pojemne niż tamte dwie, dwie tam były szuflady i jedna taka szafka boczna, natomiast tutaj się zmieściło jeszcze więcej rzeczy, jeszcze zbiórka z sypialni, także naprawdę dużo, dużo rzeczy. Tak, to takie odświeżenie tematu, a ja zabieram się do montowania tego vloga. Mm, pokażę Wam jeszcze w ostatniej części, co pięknego mi przyszło. To jest zawsze taki bardzo, bardzo miły poranek, jak otrzymuję prezencik od tej marki, więc zaraz Wam pokażę. A na ten czas się z Wami żegnam. <gasps> Tam coś idzie, widzicie to? Maksiu! Mamy tu jakiegoś robala! Łe, muszę go zabić, dobra. Fu! Bo wejdzie pod... O nie, jakaś taka... O, fu! Dobra, zabijam. I na zakończenie pokażę Wam e, paczuszkę, jaką otrzymałam. Powiem Wam, że uwielbiam te dni, kiedy dostaję e, es em es a. E, nic nie zamawiałam, a dostaję es em es-ka od kuriera, że przyjdzie do mnie przesyłka. Nie ma tam żadnej kwoty, nie ma nic, wiecie o co chodzi. I e, już przeczuwam, że to jest e, prezencik, bo zazwyczaj tak to wygląda właśnie, że dostaję powiadomienie od firmy kurierskiej i później przychodzi paczucha od basiclab. Uwielbiam ten moment. Bardzo dziękuję basiclab za prezent. Słuchajcie, tutaj jest taka uloteczka w środku, pięknie zapakowane jak zwykle przesyłki. Poznaj nasze nowości. Hashtag restart. I tutaj zobaczcie, mm, mamy takie oto cudeńka.
To są nowości. Ja otrzymałam, słuchajcie, e, normalizującą piankę myjącą do skóry tłustej, trądzikowej i wrażliwej. To jest akurat w pojemności stu pięćdziesięciu mililitrów. Mm, z większej tej buteleczki jeszcze dermatologiczna pianka myjąca do skóry ultra wrażliwej. Zobaczcie. Eee, tutaj mam jeszcze primer tonizujący do skóry tłustej, trądzikowej i wrażliwej. Tutaj jest również sto pięćdziesiąt mililitrów. Aha, bo tu pianka, no tak. Mm, I tutaj tak, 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 tak samo. Emulsyjny primer tonizujący do skóry ultra wrażliwej. Także naprawdę bardzo dziękuję basiclab za ten prezent. Ja uwielbiam te kosmetyki. To nie jest żadna współpraca w tej, w tej, w tej chwili akurat. Ja kiedyś miałam współpracę z basiclab, a w tym momencie to nie jest żadna współpraca, po prostu paczka P R. Bardzo się cieszę, że znowu będę mogła testować kosmetyki mojej ulubionej firmy kosmetycznej, marki, bo uwielbiam, kupiłam już niejednokrotnie, nie tylko dla siebie, ale również dla bliskich mi kobiet, kosmetyki z basiclab. Ja tam miałam kod rabatowy na nieprzecenione produkty. Sama ostatnio z niego korzystałam, jak zamawiałam przyjaciółce prezent K Socha i, i wtedy macie chyba minus aż dwadzieścia procent miałam właśnie na kosmetyki nieprzecenione, także jak chcecie, to skorzystajcie. Naprawdę super kosmetyki. Mi się bardzo sprawdzają. No nie będę zachwalać już któryś tam kolejny raz, bo może macie tego <laughs> dosyć, ale no szczera opinia, naprawdę używam od kiedy dostałam pierwszą paczkę, uwielbiam. Zaraziłam Agę, moją przyjaciółkę i wszyscy, którzy mieli okazję przetestować, uważają podobnie, że naprawdę jest tak szeroka gama tych kosmetyków, że każdy znajdzie coś dla siebie i dopasuje pod swoją skórę. Super. Także tak na zakończenie taki miły akcent e, <laughs> dla mnie głównie, ale bardzo się cieszę zawsze otrzymując paczuszkę od basiclab, bo wiem, że to jest coś takiego fajnego, nowego, e, także z chęcią przetestuję. Tak, kochani, żegnam się z Wami w tym odcinku już. Życzę Wam oczywiście miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnym vlogu, jeszcze bardziej remontowym. Trzymajcie się. Pa, pa!